Audiodeskrypcja przestrzeni wystawy Siłaczki. Piwnica Kamienicy Hipolitów. Schody prowadzące do piwnicy. Schody, którymi schodzimy na poziom piwnicy, w której znajdują się cztery sale wystawowe, są wykonane z gładkiego drewna. Poręcz znajduje się jedynie po lewej stronie. Na początku mamy do pokonania pięć stopni, które prowadzą na niewielki podest. Po dojściu do niego skręcamy w lewo, a przed nami pojawia się kolejny ciąg schodów w dół, tym razem liczący piętnaście stopni. Należy zachować ostrożność, ponieważ w połowie schodzenia głowa może zbliżyć się do niskiego, kamiennego łuku przebiegającego nad schodami. Najlepiej więc trzymać się lewej strony. Po prawej stronie na ścianie wzdłuż schodów wisi wydruk autorstwa Marty Frey z charakterystycznym, inspirującym cytatem: Pij witaminy, żebyś miała siłę obalać rządy, kiedy dorośniesz. Grafika, jak wszystkie prace Frey, jest dynamiczna, z intensywną kolorystyką i odważnym przekazem. Schody kończą się na poziomie piwnicy w pierwszej sali. Piwnica. Pierwsza sala. Jest to wydłużone pomieszczenie o kamiennych ścianach, uzupełnionych gdzieniegdzie cegłami. Sklepienie jest półkoliste, co dodaje wnętrzu wrażenia zamkniętej kameralnej przestrzeni. Poruszając się od schodów, możemy przejść wokół sali przeciwnie z ruchem wskazówek zegara, by dostać się do drugiej sali. Na ścianie po prawo od schodów prezentowane są trzy prace Pauliny Taranek, wykonane w technice kolażu papierowego. Dzieła o tytułach Nie mów do mnie kotku, Perfekcyjna i Komisja osadzone są w antyramach i mają format A trzy. Ich charakterystyczna forma zestawia humor z krytycznym spojrzeniem na stereotypy związane z rolą kobiet. Dalej na prawej ścianie od schodów znajduje się wąskie przejście do trzeciej sali oraz kolejne prace. Pierwszą jest duża reprodukcja fotograficznego portretu Wisławy Szymborskiej. Obok zaś wisi wielkoformatowy wydruk wiersza poetki zatytułowanego Portret kobiecy. Przed nim na podeście w szklanej gablocie znajduje się szklany kielich z serwisu noblowskiego, rozbity, lecz zachowany jako pamiątka po codzienności noblistki. Na lewo od gabloty, na ścianie naprzeciwko wejścia do piwnicy, umieszczono cykl obrazów Beaty Stankiewicz pod wspólnym tytułem Stare kobiety są nieśmiertelne. Jest to seria dziesięciu prac o wymiarach trzydzieści na czterdzieści centymetrów, które przedstawiają starsze kobiety w sposób pełen godności, mądrości i humoru. Każda praca zawiera subtelne detale, zmarszczki, spojrzenia, gesty, oddając różnorodne oblicza dojrzałości. Po lewej stronie sali, w rogu, wisi duża kolorowa praca malarska zatytułowana Odcienie kobiecości. Jest to dzieło o wymiarach dwa na dwa metry, wykonane farbą akrylową na płótnie pod kierunkiem doktor Agaty Stępień. Na lewo od niej stoi ekran o wymiarach około pięćdziesiąt na czterdzieści centymetrów, na którym można odtwarzać wypowiedzi współczesnych krakowianek zaangażowanych w różnorodne obszary działalności społecznej i zawodowej. Dostępna jest również wersja z audiodeskrypcją.
W nagraniach uczestniczyły między innymi architektka Marta Urbańska, zawodniczka karate Klaudia Wajda oraz lekarka pediatra Walentyna Balwierz. Na lewo od ekranu znajduje się niskie, łukowato sklepione przejście do sali drugiej. Piwnica. Druga sala. Kształt drugiej sali jest niemal taki sam jak sali pierwszej, wydłużony i prostokątny. Poruszając się od wejścia, możemy przejść wokół sali zgodnie z ruchem wskazówek zegara, napotykając dzieła powieszone wzdłuż ścian oraz ustawione na podłodze. Po lewej stronie od wejścia wisi obraz Agaty Kus pod tytułem Slavic Diana. Jest to duże płótno o wymiarach sto dziewięćdziesiąt na sto siedemdziesiąt centymetrów, przedstawiające dynamiczny portret odwróconej plecami kobiety w niebieskiej sukni, której towarzyszą dwa psy. Obok, na tej samej ścianie, wyeksponowano wydruk projektu Marty Frey z ironicznym tekstem „W kwestii moich zalet stawiam na jakość, nie na ilość”. Nieco dalej, na krótszej ścianie, wiszą dwa mniejsze obrazy Jadwigi Sawickiej, przedstawiające wymalowane czarną farbą napisy Wojowniczka tradycji oraz Kapłanka obyczaju. Te hasła w formie obrazów odwołują się do ról kulturowych i społecznych przypisywanych kobietom. Przed nimi stoi wąski postument ze szklaną gablotą, w której znajduje się obiekt artystyczny autorstwa Erwiny Ziomkowskiej, zatytułowany Szpilki, kłująca garderoba. Jest to para butów na obcasie, wykonanych w całości z metalowych, ostrych szpilek. Kontynuując okrążanie sali w prawą stronę, mijamy zawieszone na kolejnej ścianie dwa duże czarno-białe rysunki Antoniny Chmielewskiej, Niechciana prenumerata oraz niewielki kolaż Ewy Ciepielewskiej pod tytułem Obowiązek obywatelki. Dalej znajduje się seria trzech obrazów Iwony Siwek-Front: Spowiedź, Kapitulacja i Nalot. Na sąsiadującej, krótszej ścianie wisi duży wydruk zdjęcia z performansu Marii Lemperk, na którym kobieta na tle wejścia do krakowskich sukiennic unosi wysoko duży plakat ze znakiem zapytania. Zakręcając delikatnie w prawo, stajemy przed serią szesnastu małych fotografii z projektu How to Darn, umieszczonych w jednej antyramie zawieszonej na ściance ekspozycyjnej. Ścieżka prowadzi z powrotem w stronę wejścia. Idąc od niego na wprost, przecinamy pierwszą salę i dochodzimy do wąskiego przejścia o wysokim kamiennym progu. To wejście do sali trzeciej. Piwnica. Trzecia sala. Wchodzimy do niewielkiej, zaciemnionej sali, w której umieszczono tylko jedną pracę. W głębi pomieszczenia, na lewo od wejścia, stoi dzieło Bogumiła Książka zatytułowane Olimpia Polonia. Jest to mural wykonany w technice przepruchy, zawieszony na osobnej czarnej ściance ekspozycyjnej. Mural wykonany jest fluorescencyjną farbą. Farba fluorescencyjna świeci w ciemności pod wpływem światła ultrafioletowego, co sprawia, że obraz nabiera wyjątkowego, intensywnego blasku.
Zbliżając się do ścianki, kontury alegorycznej postaci Olimpii stają się wyraźniejsze. Postać wydaje się nieco nierealna, niczym duch ukazujący się w ciemnościach. Skręcając w prawo, dochodzimy do wąskiego przejścia z dwoma kamiennymi progami i kolejnej sali. Piwnica. Czwarta sala. W ostatniej, niewielkiej sali o wymiarach dwa i pół na trzy metry, wszystkie ściany zasłonięte są ciemnymi, drapowanymi kotarami, które tłumią dźwięki, nadając miejscu wyjątkowy, niemal teatralny charakter. Na lewo od wejścia na ekranie odtwarzany jest film Listy miłosne autorstwa Agaty Stępień. Pojawiają się w nim statyczne obrazy naturalnego krajobrazu, detali kobiecego ciała, jak usta i palce, oraz owiniętej w zwiewne materiały postaci spacerującej po plaży i w lesie. Projekcja rozświetla całą przestrzeń, zamykając trasę wystawy na tym piętrze symbolicznym akcentem. W tym miejscu należy zawrócić i kierując się w lewo w sali trzeciej wyjść przez kamienne przejście, pamiętając o dwóch kamiennych progach i skierować się na lewo do głównych schodów prowadzących na parter.